Witam wszystkich bardzo serdecznie, wróżka Astylla się kłania. A przede wszystkim witam wszystkich spod znaku Koziorożca, bo to jest właśnie dla Was horoskop na lipiec. Proszę bardzo, jaki piękny, elegancki koziorożec, jak zwykle. <laughs> I lubiący naturę i kwiaty, także bardzo fajna karta. Dobrze, kochani, będzie to dla Was horoskop z wizją Ciro Marchettiego na końcu. Jak ktoś ogląda moje horoskopy, to wie, że ja po prostu wyciągam na końcu jedną kartę, tak zwaną wizję, i zobaczymy, co tam u Was właśnie w lipcu się wydarzy. Przypominam Wam wszystkim, że możecie zadać jedno darmowe pytanie, ale tylko raz na mojego maila, którego znajdziecie pod filmikiem. Piszcie imię, datę urodzenia oraz pytanie. Jeśli pytacie o kogoś, również imię i datę urodzenia tej osoby. Możecie wymyślić sobie pseudonim, gdyż to wszystko, te wasze odpowiedzi będą w filmikach publicznych, które właśnie mam na YouTubie. Cóż, niektórzy mają jakieś właśnie takie imię po prostu oryginalne, tak? Bo są takie oryginalne imiona, że rzeczywiście możecie tutaj się ukrywać pod pseudonimem, ale oczywiście pseudonim dodatkowo, bo ja muszę znać Waszą datę i imię dokładnie. Jak już wykorzystacie to jedno konkretne pytanie, no to możecie korzystać z pytań po 10 zł. Również w filmikach publicznych dostaniecie linki, gdzie po prostu link z filmikiem, w którym jest Wasza odpowiedź. Nie musicie szukać. Jeśli ktoś nie dostanie, to proszę jeszcze raz pisać. No wiadomo, jestem tylko człowiekiem, może mi się zdarzyć, że gdzieś tam mi umknie ktoś, bo dostaję 100 maili dziennie, także to wszystko mi się zwala <laughs> na głowę. Co jeszcze? No na końcu się zareklamuję, jakby ktoś chciał posłuchać, co robię, czy oczyszczenia, wzmocnienia, rytuały i inne rzeczy, oczywiście też i na żywo wróżę, ale jak ktoś nie chce, no to nie musi słuchać. Możecie też wejść na moją stronę www.astylla.pl. Główne przesłanie dla naszych koziorożców na lipiec 2019 roku. Jak ten lipiec będzie wyglądał?
O, dużo koziorożców fajnie sobie wypocznie, nawet są wyjazdy zagraniczne. Oczywiście nie wszystkie koziorożce wyjadą, bo wiadomo, koziorożców jest miliony. <laughs> Ale jest karta świata przy urlopie, przy wypoczynku, przy relaksie. No może to być też relaks przy internecie, tak? No karta tutaj świata teraz, to znaczy no zależy jaki tarocista czy tarocistka ustali sobie z kartą, ale ja mam ustalone, że karta świata jest to internet też, tak? Czyli karta świata jako internet, czyli też możecie spędzić przed internetem <laughs> swój urlop. No wiadomo, oglądać wróżka Astyllę, no bo co tu robić? A co jeszcze poza tym? Bardzo udany miesiąc, rozwój talentów, dynamika, coś się będzie działo, finanse powinny być też w bardzo dobrej jakości, cesarzowa, wy jako niezależne koziorożce, pięknie ubrane, wspaniale wyglądające, pachnące i w ogóle <laughs> super. No to przesłanie główne, dążyć do właśnie wypoczynku, dążyć do tego, żeby sobie porządnie, fajnie wypocząć. Praca i finanse. No i zobaczymy praca i finanse. Co tutaj się pokaże dla koziorożca? Praca i finanse. Jest oczywiście taki horoskop rozwinięty dla wszystkich znaków zodiaku. Nagrałam właśnie horoskop finansowo-rozwojowy. Możecie sobie obejrzeć też na lipiec. Cóż, przeciążenie w pracy. No nie będzie Wam się chciało zbytnio pracować. Wiadomo, lipiec, słoneczko świeci, ludzie na urlopy powyjeżdżają, czyli ci, co zostaną w pracy, będą bardziej obciążeni pracą, no bo wiadomo, może za kogoś jeszcze będziecie musieli pracować. Najlepiej, mówię, wziąć sobie ten urlop jednak w lipcu, bo u Was są wyjazdy też pokazane, no i troszkę tych pieniędzy może pójdzie, ale nie ma tutaj jakichś strasznych wydatków, Wy sobie poradzicie. Kto tutaj nie ma pracy, może znaleźć sobie nawet w lipcu dodatkową pracę, coś dodatkowe źródło dochodów. Są podpisywane też dobre umowy, czyli jak ktoś ma firmę, może też podpisać bardzo dobrą umowę współpracy, także dużo klientów. No myślę, że też jest bardzo bezpiecznie, tak? Jest bardzo bezpiecznie tutaj dla Was finansowo. W pracy również, tak? No uważajcie, żeby ktoś nie narzucił Wam dodatkowej pracy za kogoś. Jednak tutaj wiadomo, urlopy i takie rzeczy, że człowiek musi za kogoś robić coś, ale dla Was to będzie przeciążające.
Urzędy, sprawy sądowe, nauka, egzaminy. No tutaj tak sprawdzimy tak mniej więcej, co będzie się działo u naszych koziorożców. Urzędy, sprawy urzędowe, koziorożec, lipiec. No, gdybyście mieli sprawy sądowe, zakończenie może być dla Was pozytywne lub takie dogadanie się stron, tak? Czyli równowaga, ogólnie równowaga całkowita w sprawach urzędowych, zdane egzaminy, podpisane dobrze umowy, karta mocy na wszystkim. No, Wy ogólnie to potraficie załatwiać wszystkie sprawy. Coś takiego jest w koziorożcu, że koziorożec potrafi sobie poradzić właśnie z umowami, ze sprawami biurokratycznymi, tak? No i wszędzie wejdzie, jak to się mówi, każdymi drzwiami i myślę, że tutaj bardzo dobrze to wszystko wygląda. No. No i miłość. Miłość i emocje. Tu przede wszystkim emocje. Horoskop miłości jest zrobiony. Jeśli ktoś tam się interesuje z tą miłością, to oczywiście horoskop miłości jest dla wszystkich znaków zodiaku na lipiec. Wróżka Astylla, nie zapomnijcie <laughs> wpisać. No właśnie. No i horoskop tutaj na miłość, na emocje. Jakie emocje będą towarzyszyć dla koziorożca? Powiem tak, może być lekkie niezadowolenie, ale pamiętajcie, żeby doceniać to, co macie, żeby to tak było, bo u Was jest takie emocje, które skaczą, tak? Emocje, które gdzieś tam raz spokojnie, raz nerwowo, nie wiadomo po co. Będziecie mieli dobrą energię, dlatego nie wpadajcie w jakieś po prostu takie swoje własne myślokształty, nakręcanie się, że coś nie wyjdzie, że to życie nie ma sensu. Wszystko będzie dobrze, a wy troszeczkę będziecie szukać emocjonalnie w sobie. No właśnie, może nie szukajcie w sobie wad, tylko szukajcie same zalety. Patrzcie w to lustro, mówcie, że jesteście piękne, że jesteście fajne, dobre, że wszystko Wam się uda, powiedzie. I myślę, że te emocje tutaj pójdą do góry i jest w końcu takie ruszenie. No są też romanse różnego rodzaju, tak? Czyli gdzieś tam ktoś może Was podrywać. Wy nie będziecie do końca zainteresowane. Będziecie też się odcinać od przeszłości, czyli od jakichś po prostu związków, które nie wyszły, które były nieudane. Też będziecie się zastanawiać nad swoimi związkami, czy to już jest nuda, czy coś jeszcze się wydarzy, tak? No, u Was coś się musi dziać. No i cóż, wszystko takie u Was przemyślane, tak? Trochę za dużo na ten rozum, także no, No właśnie, także kochane koziorożce, uwierzcie w siebie, żeby te emocje, no bo to wszystko zależy od nas, co mamy w środku. Jak jesteśmy zadowoleni, to jesteśmy, jak akceptujemy innych ludzi, to akceptujemy. Jak kochamy siebie, to kochamy, tak? A jeśli nie, no to nie, tak? No po prostu to wszystko jest u nas w głowie, to wszystko jest u nas w sercu, w duszy. Także koziorożce, moje drogie, jesteście wspaniałe i po prostu też musicie tak sobie to uświadomić. <laughs> Dom, rodzina. Dom, rodzina. Co tam w rodzinie się tutaj diabełek jakiś mężczyzna? Wiadomo, rodzina może być dalsza i bliższa, tak? Jakiś mężczyzna wchodzi wam w drogę. No niestety, ktoś bardzo go nie lubicie, tego mężczyzny, wręcz go w lipcu nienawidzicie. Nienawidzicie tej osoby. Po prostu z rodziny lub ktoś, kto wchodzi w rodzinę, ktoś nowy, narzeczony waszej córki, czy nie wiem, czy ktoś. No i jest tutaj rzeczywiście, że nie podoba wam się ta osoba. Też mężczyzna może być, który chce rządzić, tak? Który chce na was łapę położyć. Nie możecie dać się też, musi być współpraca, musi być współpraca. Nie podoba mi się tutaj taka zdrada w rodzinie, zdrada, coś takiego, coś po prostu ten diabeł i jakaś osoba, która się wtrąca, może to właśnie jest osoba, która się wtrąca w wasze życie, a nie jest waszą rodziną. Ten mężczyzna mi się tu nie podoba i jako ta trzecia osoba. Co jeszcze? No może być też, tutaj to jest typowa, jak ktoś się uczy, to jest typowa jakaś taka zdrada, jakaś rywalka, jakiś diabeł, dziesiątka mieczy. Także tutaj powiem Wam, w rodzinie może nastąpić jakaś zdrada. Nie u Was, że typowo u Was, ale możecie się dowiedzieć, że na przykład Wasz ojciec ma nową kobietę. O, i to dopiero jest. I to też dzieci się czują zdradzone w jakiś sposób, bo tu mama i tak dalej, tu tata, a tu nagle facet, tata przyprowadza jakąś nową panią do domu. No to takie pokręcone. Ja wiem, że to takie trochę pokręcone, ale mimo wszystko to coś tak podobnego. No. Podróże i przeprowadzki. Podróże i przeprowadzki, koziorożec.
No, jeśli ktoś wyjedzie, no troszkę tam jest lekka strata może pieniędzy, ale to nieduża. Mi się bardziej wydaje, że tutaj chodzi o coś takiego, że jeśli ktoś by chciał kupić właśnie dom, przeprowadzić się czy mieszkanie, może właśnie w lipcu tutaj sobie na to pozwolić, może starać się o takie rzeczy, może szukać sobie czegoś do wynajęcia nowego. No tutaj jest bardzo dobrze. Co do podróży, tak? To jest znowu bezpieczeństwo, znowu jest udane miejsce wypoczynku, jest jakieś bezpieczeństwo. No nieraz to znaczy twoje obejście gdzieś tam, gdzieś, gdzie mieszkasz, tak? No nie każdy koziorożec wyjedzie, ale mówię, będzie dosyć dobrze, uważać przeciążająco właśnie w finansach, ale moim zdaniem tutaj, no, jeśli ktoś coś wynajmuje, żeby nie dał się nabrać, tak, żeby nie przepłacał później, że jak podpiszecie jakąś umowę wynajmu czy czegoś, to żeby to nie było takie trochę oszustwo, tak, czyli tutaj trzeba troszeczkę ostrożniej postępować, ale tak poza tym bardzo fajne, udane wyjazdy, szczególnie jak pojedziecie z kimś, kogo lubicie. Przyjaciele i wrogowie. No i zobaczymy, czy tu koziorożec będzie jakiegoś wroga miał. O. Powiem tak, no wróg jest blisko, wróg jest blisko właśnie gdzieś przy domu, przy rodzinie. I tutaj musicie uważać, niebezpieczeństwo jednak jest, tak? Kurczę, no skąd ten diabeł tu się bierze? Ten diabeł, on zawsze oznacza jakiegoś niedobrego człowieka, kogoś, kto w jakiś sposób chce was skrzywdzić. Czyli macie jakiegoś wroga i tutaj musicie po prostu się zabezpieczać, tak? Zabezpieczać się w taki sposób, żeby nie dopuszczać kogoś za blisko. Możecie też właśnie mieć problem trochę z jakimś, może być obcy człowiek gdzieś w podróży, tak? Czyli tam, gdzie pojedziecie, również możecie spotkać jakiegoś niedobrego człowieka, ale to nie jest nikt taki, pokazał się w tym diable, tak? To po prostu może to być też jakiś człowiek poznany, a może być też ktoś, kogo znacie i teraz jakby chce na was się zemścić, tak? Coś powraca, coś starego. Karta śmierci to jest coś takiego starego, coś tutaj powraca, jakiś wróg powraca. O, teraz dobrze zinterpretowałam. Wróg z przeszłości powraca. Ale będziecie mieli też przyjaciół.
Szczerze mówiąc, ktoś starszy z rodziny może Wam w jakiś sposób pomóc, zablokować pewne złe rzeczy, wspomóc Was nawet energetycznie. No, energetykę sobie poprawiajcie, kąpcie się w soli i po prostu odsuwajcie od siebie takie złe energie, bo to są takie energie, które rzeczywiście mogą uderzyć niespodziewanie. Ale co to za stary wróg powraca? No nie każdy koziorożec ma wroga, wiadomo, nie? <laughs> Może jakiś duch do Was przybędzie, duch z przeszłości. No, ale taki zły energetycznie. Żartuję, żebyście się nie bały. <laughs> No, okej. No, to po prostu ja już jak widzę karty takie, to ja już sobie tam tak nadinterpretowuję to, tak, ja już to widzę, co się złego dzieje i to po prostu, no widzicie, wyobraźnia człowieka ponosi całkowicie. Zdrowie i energetyka. Zobaczymy właśnie co z energetyką koziorożca w lipcu. No i ten diabeł znowu tutaj mi wyskakuje. I mężczyzna, mężczyzna w głowie. Słuchajcie, no energetyka splotu słonecznego, układ pokarmowy. Uważajcie, uważajcie, układ pokarmowy, złe trawienie, ale to jest jakieś podczepy, jakieś klątwy, uroki, nie wiadomo co tam przy Was będzie się kłębić. No właśnie, ja robię takie oczyszczenia, wzmocnienia energetyczne. Oczyszczam właśnie wahadłem takim, białą szałwią i po prostu wszystko sprawdzam właśnie, ale to już jakby indywidualnie, tak? Czyli czakry, aurę, co przyszło od strony matki, babki, prababki, ojca, dziada, pradziada, poprzednie wcielenie, co macie do przerobienia. To się nazywa oczyszczenie, także jakby ktoś był zainteresowany, czuł, że rzeczywiście, jeśli będzie Was bolał brzuch, będzie jakieś problemy z właśnie układem pokarmowym, ciężkie, to no, trzeba oczyszczenie zrobić, bo jest, przypląta się no, normalnie jakieś coś niedobrego. Co jeszcze? No tutaj trochę tarczyca i takie, dlatego od tarczycy, od złej pracy tarczycy takie emocje, takie właśnie coś takiego emocjonalnego, jednak tarczyca chyba ma tu wpływ na zachowanie człowieka i też jakieś lęki, strachy, koszmary, coś, co sobie sami też tak narzucamy, ale jeśli ten diabeł tu połączyć, no to rzeczywiście może tutaj być lęk, który ma sens, tak? Który skądś się bierze. Oczy, uszy, zatoki trochę też, kości, stawy również, takie sprawy zapaleniowe, no i to wszystko.
Teraz ostrzeżenia. Czy są dodatkowe ostrzeżenia dla koziorożca? O, nawet nie. Tak poza tym, żebyście się no, trochę zabawili, tak? Żeby jednak trochę się zabawić, więcej wyjść do ludzi. Ostrzeżenie przed takim zamknięciem się. Lepiej jak wyjdziecie, to możecie i się zakochać, poznać fajnych ludzi. No naprawdę kogoś nawet do biznesu. No wiecie, bo jak się spotykamy z ludźmi, to coś się dzieje. Jak siedzimy w domu, to niestety. I nie ograniczajcie się do domu, nie ograniczajcie się do swojego wirtualnego świata, tak? Karta Księżyca, uważajcie na fałszywych ludzi, uważajcie na zakłamanych, fałszywych ludzi, którzy gdzieś tam koło Was jednak się będą kręcić, ale cały czas wychodził mężczyzna, dlatego pewnie to jakiś facet. Może to być Wasz wspólnik również, może to być Wasz, nie wiem, szwagier. Musicie dobrze obserwować. Zięć na przykład. <laughs> Dobrze, i teraz karta wizji dla koziorożca. Proszę, pokażę Wam tak z bliska. Naprawdę trzeba się przyjrzeć tej karcie, żeby ją <laughs> jakby zrozumieć. To jest karta jakby przeszłości i przyszłości. Świeży jakby start, świeży start. Teraźniejszość to chwila, dlatego nie zapomnij o przeszłości i przyszłości. W przeszłości nauczyłeś się czegoś, przyszłość daje Ci nowe możliwości. Także taki jest dla Was przekaz, każdy może go sobie jakoś tam zinterpretować. Cóż, kochane moje koziorożce, no ja Wam życzę wspaniałego lipca. Jeśli macie jakieś problemy, możecie się ze mną umawiać. Ja wróżę przez telefon, przez Skype'a, przez Messengera, WhatsAppa, Vipera, przez co tylko chcecie. No i na żywo również, jak ktoś chce gdzieś tam tłuc się do mnie, no to <laughs> może przyjechać. Czemu nie? Tylko trzeba oczywiście się wcześniej umawiać, bo mam tych troszkę klientów. Co poza tym? No właśnie te oczyszczenia robię, wzmocnienia energetyczne, zdrowotne. Co po tym jest? Co po tym się dzieje? No jest takie, po prostu człowiek jest wzmocniony fizycznie, duchowo, emocjonalnie, tak? Czyli takie oczyszczenie nieraz jest potrzebne. Pewne rzeczy uziemiane są po prostu schodzą z Was, nawet w czasie oczyszczenia, bo ja to robię zaocznie, ale na przykład jak jest teraz godzina 9 rano, to po prostu jakbym tu robiła komuś oczyszczenie, to już ta energia idzie do tej osoby, już ją oczyszcza. Zawsze wtedy mówię w filmiku, że może boleć o tej porze brzuch, głowa, coś się może dziać, bo po prostu pewne rzeczy schodzą do ziemi, tak? Schodzą do ziemi. Nawet jedna pani mówiła, że właśnie miała taki ból brzucha, jakby czuła, że on schodzi właśnie w dół, ten ból brzucha. No i to, no bo tak jest, no niestety, bo właśnie mamy zanieczyszczone pewne czakry i to wszystko trzeba tak samo aurę. Są takie filmiki, nawet tam trochę tłumaczę, tak, wiadomo, że tam nie wszyscy muszą wiedzieć, na przykład jak idę do restauracji, zamawiam coś, to nie wiem, jak to na przykład jest zrobione, <laughs> ale ja tak troszeczkę Wam tłumaczę, no wszystkiego wiadomo, że nie, bo bym musiała na to poświęcić trochę więcej czasu, którego w ogóle nie mam. Dobrze, kochani, co jeszcze? Wróżby na rok, 2, 3, 4, 5, nagrywane w filmikach, widać karty, wróżę Wam po prostu każdy rok oddzielnie, wszystkie aspekty sprawdzone od pracy, po miłość, po zdrowie, po ostrzeżenia, po wszystko, wszystko. Także żebyście na przykład mogli sobie odtworzyć później, bo to jest prywatne tylko dla Was, ale możecie sobie zapisać ten filmik, czy ja nie kasuję tych filmików, czyli to wszystko gdzieś tam mam i po prostu jakby nawet Wam zginął taki filmik, to możecie się do mnie odezwać. Postaram się znaleźć, chociaż ja mam 3000 filmów, to jest bardzo dużo, to bym musiała na to dużo czasu poświęcić. <laughs> Co jeszcze, kochani? No wiadomo, że jak pytania macie, a nie chcecie się ze mną kontaktować, również zadajecie pytania, ja Wam nagrywam filmik i wysyłam i to wszystko, tak? Konkretne pytania, ciach, ciach, ciach i już macie też filmik, nie, bo niektórzy się boją wróżek, wstydzą, nie musicie się mnie wstydzić, jestem normalną osobą, prostą wróżką, jak to się mówi. <laughs> Co jeszcze? Rytuały, rytuały bez szkody dla nikogo. Robię je zaocznie, całkowicie nie ma z tego filmiku, gdyż otwieram krąg, wzywam do kręgu i po prostu intencje wasze czytam i robimy magię świec. Prosimy górę, by po prostu Wam pomogła zmienić Waszą energię. Często macie blokady na finansach, na uczuciach, różnego rodzaju naprawdę są rzeczy. Można spróbować to wyeliminować poprzez rytuały, zmianę energii wokół Was, żeby coś tam się zaczęło inaczej dziać, a nie tak jak cały czas, że nie mam pieniędzy całe życie, to po prostu nie mam, bo mam pecha. Nie macie pecha, po prostu macie zanieczyszczoną energię.
Dobra, teraz robię zawsze rytuały w nów i w pełnię. Teraz pełnia jest 17 czerwca, ale potem jest znowu nów na początku lipca. Później jest znowu pełnia na końcu lipca. Także raz w miesiącu jest nów i raz w miesiącu jest pełnia księżyca. I w tym czasie możecie sobie na przykład do mnie napisać maila, że chcecie na przykład na klientów, żeby wasza firma miała więcej klientów i robimy rytuał, żeby coś się tam ruszyło, albo na sprzedaż. Można próbować na sprzedaż. No często ktoś ma coś i nie może sprzedać kupę lat. No coś takiego możemy zrobić. Dobrze, wszystko już powiedziałam, a jak nie wszystko, to wiadomo, wchódźcie na tą moją stronę. I cóż, kochani, trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!